Cześć, witam Was serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. I dzisiaj będzie filmik, taki eksperyment, który zrobiłem. A eksperyment, o co chodzi w tym eksperymencie? Najpierw Wam zadam takie pytanie, żebyście się zastanowili. Ile razy w ciągu dnia, jeżeli na przykład macie odpalony laptop, komputer, odchodzicie od niego, a jest komputer lub laptop jest włączony. Czyli na przykład idziemy sobie robić kanapki, ktoś tam pali papierosy, wyjdzie sobie zapalić, zrobić sobie herbatę, kawę, czy tam porozmawiać. Takich momentów jest bardzo wiele w ciągu dnia. Ja sam wiem po sobie, ile mam takich momentów, bo u mnie tych parę godzin dziennie jest laptop odpalony. I tak sobie pomyślałem, przecież to wszystko chodzi na pusto. Telefon nie ma problemu. Klik, wyłączamy, jest czarny ekran, nic nie działa. Z laptopem to by trzeba było wyłączyć, ewentualnie ustawić na, żeby on się sam po paru minutach wyłączył, laptop lub ten komputer, żeby się ekran ściemnił, nie pobierał energii, ale często są to właśnie takie 5 minut czy 10, zależy jak ktoś ustawi. I tak pomyślałem sobie, jakby to zmonetyzować. I zaraz Wam pokażę, jak ja to rozwiązałem, bo mówię, takich momentów jest dużo w ciągu dnia. Eksperyment trwał dosłownie 5 dni. Chciałem zobaczyć, ile tego się nazbiera. Ale zanim przejdziemy do głównego, o co chodzi, to powiem Wam, że zapraszam Was na naszą stronę internetową do czytania artykułów, subskrypcję naszego kanału i przeczytajcie ten artykuł o Bitpandzie albo obejrzcie u nas filmik o Bitpandzie, ten nowy, bo będzie fajna akcja. Początkiem kwietnia rozdają akcje firm, także kto zdąży jeszcze w marcu sobie to wszystko porobić, czyli zarejestrować się, zweryfikować, tam trzeba pierwszą transakcję zrobić, zakupić krypto, ale dzięki pierwszej transakcji dostajemy 5 euro bonusu. Jeszcze jest tam w Akademii następne 5 euro za zrobienie quizu. Tylko pamiętajcie, bo sporo osób też pisze i robi pomyłki, bo na przykład jest 25 euro pierwszy taki depozyt, żeby sobie na przykład zakupić krypto i często wiele osób robi 25 euro depozyt, a dochodzi 20 na przykład 4 z czymś. Po drodze jest jakaś prowizja. Także pamiętajcie, żeby to było 25 euro równo trafiło na konto. To jest minimum takie. I wtedy weźmiemy udział właśnie w rozdaniu akcji firm z Bitpandzie, które będą początkiem kwietnia. I teraz przechodzimy do głównego tematu związanego właśnie jak zmonetyzowałem ten wolny czas, który odchodzę od komputera. Pamiętacie, może wcześniejsze filmiki robiłem o PlayNano. Są tu opcje zarabiania, są faucety, gry i wiele innych opcji, plus takie oglądanie filmików na WID. Wyłączę ten dźwięk.
Na oglądanie filmików na WeDraw TV, gdzie tam jest wiele podplatform. Na przykład ThePanda na przykład jest związana z gotowaniem. Ja akurat to sobie wrzucam. I tutaj za oglądany czas, wiadomo, w międzyczasie się pojawiają reklamy, dostajemy punkty. I teraz 5 dni trwał eksperyment. Wszelkie momenty, w których odchodziłem, na przykład zrobić sobie kawę, raczej kawy nie piję, zrobić sobie yerbę, herbatkę, kanapki, coś tam do dzieci. Tych momentów było wiele przez 5 dni. I teraz Wam pokażę, ile się punktów nazbierało. Tutaj kliknę w Rewards. Jest 1137 punktów. Z czego 50 punktów jest, bo codziennie tutaj dostajemy kod. Klikam Add i te punkty mi wpadają tutaj, czyli codziennie 10 punktów było z tego zalogowania się po prostu na tej platformie. I teraz przejdziemy, zmonetyzujemy sobie te punkty. Czyli sobie i zobaczymy, ile tak naprawdę się dostało. Ale zobaczmy, ile jeszcze mamy na PlayNano. Na PlayNano odświeżę, żeby było wiadomo. Na PlayNano mamy 0,008 tam centa, bo ostatnio też wypłacałem, to się resztę nazbierało. I teraz tak. Mam połączone to konto z PlayNano i teraz zmonetyzujemy. Tutaj wchodzę sobie, otwieraj się. Odświeżymy, tą też stronę odświeżymy, bo coś przymula. Jest tutaj. I tutaj transfer points, czyli transferujemy punkty. I teraz gdzie chcę? Bo jest opcja z PlayNano albo na Quicrypto, na tą aplikację na telefon. Bo też jest taka opcja. I ja sobie wybieram PlayNano, Start Redeem Process i teraz właśnie sobie wybieram PlayNano i będzie 700 coś tam punktów z tego Earning Redeem. I teraz wchodzimy sobie w PlayNano. Jest, przyszło 0.153 nano. Czyli zobaczmy, ile to będzie. Patrzycie, 0,08 jest na koncie. Dało mi to 76 centów przy obecnej cenie nano, bo nano troszkę nam ostatnio spadło.
Szkoda, że właśnie to nie monetyzowałem wcześniej, jak Nano było po 70-80 centów, że nie wpadłem na taki genialny pomysł. Ale, bo wtedy o wiele więcej tego Nano wpadało, ale to zawsze jest coś, po prostu nam cały czas, jak to można powiedzieć, komputer zarabia. Teraz przejdziemy sobie na Atomic, wypłacimy to na Atomic, bo większość zarobionych Nano tutaj mamy z gier. I teraz receive, copy i sobie to wypłacimy na ten adres. Sprawdzimy jeszcze, czy się poprawnie, czy się zgadza 3FX i tutaj KE. Wchodzę z powrotem na Atomic. KE, zgadza się. No to teraz tutaj max amount i withdraw. No i sobie to poleciało już na konto na Atomic Wallet, gdzie się zbiera. Czyli tak 5 dni 0,7, czyli gdzieś koło tygodnia mi się wydaje, ten dolar z haczykiem można zgarnąć. Najlepiej wypłacać w momentach, kiedy nano stoi niżej niż wyżej. I to jest taka opcja. Czytając po różnych takich grupach, też Mateusz to zauważył, że na Discordzie chłopaki tam gdzieś któreś pisały, że potrafią nawet do 15 dolarów sobie zarobić właśnie na PlayNano albo na Crypto poprzez właśnie te takie zapuszczanie sobie tych filmików. Czy jest to możliwe? Mi się wydaje, że tak. Jeżeli mają jakiś właśnie darmowy telefon, a czyli telefon, gdzie prąd wiadomo grosze kosztuje, można sobie to zapuścić. To lata cały czas nabija nam punkty i później sobie wypłacić. No, kwestia jest, chodzi o to też, monetyzować sobie cały czas swoje wszystkie ruchy na komputerze, telefonie, czyli po prostu akurat teraz mam odpaloną inną przeglądarkę, ale najczęściej korzystam z przeglądarki Brave, żeby mi wpadały baty. Przy okazji mam podpięte, widzicie tutaj na przykład PRESERCH. Zbierają mi się tokeny PRE. Jeszcze niecałe 100 z haczykiem i będę mógł je wrzucić w staking. Tutaj wypłata od 1000 sztuk, a 1000 sztuk już można wrzucać w staking. Także każde ruchy, które wykonujemy na kryptowalutach, warto monetyzować, znaczy na kryptowalutach, na komputerze swoim, laptopie. Czyli na przykład tutaj, tak jak pokazałem Wam. Odchodzę od komputera, zapuszczam sobie, idę teraz kanapki robić. Pach, niech to leci.
Oto wiadomo, 5-10 minut. Klikam na jakiś sobie filmik. I on sobie przez te 5, wiadomo, może kanapki będę robił, może coś zagadam się z moją panią i to 5-10 minut będzie chodzić. Już mi punkty nabija. Druga sprawa, właśnie tak, wyszukiwanie rzeczy przez PRESERCH. Już tokeny nam wpadają. Używanie przeglądarki Brave. Wpada nam już coś. I wszystko tak po prostu starać się monetyzować. O, słyszę, że córka coś moja podśpiewuje, ale tu zatrzymamy. I właśnie jeżeli tak robimy, to jak to mówi, ziarko do ziarka uzbiera się miarka. I teraz wam jeszcze powiem taką jedną historyjkę. Czy pamiętacie tę wiosenną akcję z TikTokiem, że wtedy tak, nie pamiętam kto na TikToku tak powiedział, że inwestujmy w Dogecoina, to tamto, ten Dogecoin wyskoczył. Nie chodzi mi co teraz niedawno ten Dogecoin tak dużo wyskoczył, tylko wtedy ta akcja z TikTokiem co była. Gdzieś wiosna. Miałem tych darmowych Dogecoinów nazbieranych około chyba tam 18 tysięcy. I wtedy była ta akcja, wyskoczył, ja go sprzedałem, tego doga. Zebrało się tam, nie pamiętam, gdzieś dobrze ponad stówkę była w dolarach. Później jeszcze do Bitcoina go sprzedałem. Bitcoin jeszcze podrósł, było około 180 dolarów. Za te 180 dolarów kupiłem sobie BTT, czyli BitTorrenta. I robiłem tutaj wam, pokazywałem filmiki, jak BitTorrenta wrzucić w staking. Wrzuciłem na platformę DLive, która płaci i która daje ze swoich zysków, z płaty subskrypcji, z reklam, daje 25% dla użytkowników, którzy stakują BitTorrenta na DLive'ie. Tam trzeba się tylko połączyć przez tą linka, zarzucić tego BitTorrenta w staking. I tam wrzuciłem te zakupione BitTorrenty, <coughs> przepraszam, w staking. I teraz ostatnio po prostu patrzę, BitTorrent idzie do góry, wycofałem, sprzedałem 1100 dolarów. Mówię wam, 1100 dolarów zrobione praktycznie z niczego. Z darmowych Dogecoinów, sprzedanych w odpowiednim momencie i zainwestowanych właśnie tam. O, córka mi przyszła tu tańczyć. No i chyba będę kończył ten filmik, bo to mówię, monetyzowanie, te zbieranie darmówek jest opłacalne, jeżeli to odpowiednio gdzieś sobie ulokujemy i jesteśmy, systematycznie działamy. Bo systematyzm właśnie tutaj prowadzi do jakichś naszych lepszych zysków. Dobra, dziękuję wam bardzo za wysłuchanie. Trzymajcie się i wszelkie linki będą pod filmikiem. Trzymajcie się, cześć.